Moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem taką bitwę między w zasadzie ostatnimi premierami, między Wygrywamy a Srebro Złoto. A po drugie będzie to taki rewanż, dogrywka ostatniej premiery. Wiem, że jeszcze była te lewandowe 7, lawendowe 7, no ale jakoś mi ta zdrapka nie podpadła do gustu, więc stwierdziłem, że to taki miks zrobię, taką bitwę między srebrem i złotem, a wygrywamy. A też niech to będzie takie moje życzenie, marzenie, żeby polska reprezentacja w zbliżających się Mistrzostwach Świata w Katarze zdobyła srebro albo złoto, czyli pierwsze albo drugie miejsce, żeby byli w finale. Trzymajmy mocno za to kciuki, no zobaczymy, chociaż wiecie, jest to raczej niemożliwe, ale wszystko się zdarza, cuda się zdarzają, więc dobra, idziemy, bierzemy się do drapania. Przypominam o subskrypcji, łapeczkach, komentarzach, no i o konkursie. W opisie jest tam wszystko, nie będę mówił, nie będę przedłużał, bo potem mi ktoś powie, że ja za dużo gadam. Dobra, bierzemy się może od pierwszej zdrapki, może, bo dostałem 2 i 3, więc może od dwójki zaczniemy. Dobra, dostałem niestety po kolei, chociaż u mnie to jest normalka, u mnie w mieście jest ciężko, w Katowicach ewentualnie. Mogę sobie sam wybrać, no ale z tym też jest różnie. Dobra, srebro, złoto, wygrywające liczby, no i szukamy worka. Worek na premierze się pojawił, kto nie oglądał, zachęcam do obejrzenia. A szukamy 36, 29, 35 i 21. A mamy 31, jest 21, 9, 24, 27, 22. No zobaczymy, czy z tą zdrapką też się polubię. Na razie na ten moment no średnio dała. 34, no ładnie. 6, 25, no, I 33. No nie za bardzo fajnie wyszło. CG, dobra. No to co, bierzemy Lewandowskiego. Z numerem 19 to jest numerek naszej Madzi Alicji w Krainie Zakupów. Kanał zdrapkowy, zachęcam do wpadania do niej. A Ciebie, Madziu, serdecznie pozdrawiam. I tutaj szukamy wygrywających liczb, no i szukamy koszulki oraz gola. Gol nam mnoży wygraną razy 2. A szukamy 26, 32, 39, 31 i 25. Ja męczę tą zdrapkę, bo jest dla mnie szczęśliwa, lubię ją, więc będzie praktycznie cały czas będzie u mnie, póki się nie znudzę. Dobra, wygrywające liczby takie mamy, no blisko siebie te liczby, wysokie dosyć. A zaczynamy tak, 23 nie ma, 28, 19, 33, no oboki, oboki, 24 kolejny obok, 16, takich niskich nie ma, 14 nie ma, 15 nie ma, no nie w tą stronę, 13 nie, wyżej, wyżej, o 36, ale niestety nie ma. 34, no w dobrą stronę idzie, ale tak krąży, krąży. 22 też nie ma. 12, 38, no bliziutko. 37, nie. 18, 11, 35, no nie. Chyba nic nie będzie. 21 i ostatnia szansa 17 jest pusto chyba. Sprawdźmy kontrolne J. No te J już mi coś mówi. <laughs> JC, no ale niestety w tym razem trzy razy J nie było. Dobra, bierzemy się teraz zdrapka z numerem trzecim, no mój numerek i często się sprawdza, często coś daje. Srebro i złoto, a mamy 12, 34, 25 i 11.
A mamy 33, no pięknie, zaczynamy. Dziewiątka, nie to. 36, też nie. 7, 23, 30. Też to chyba nie będzie moja zdrapka. Oj, nie, nie, nie. 8, 13 i 22. No niestety nie. Nie w tym razem. Też to nie moja zdrapka. Okej, pusto. Ostatnia szansa. Lewandowski z numerem 20. Wygrywające liczby 37, 23, 29, 14 i 17. A mamy, oj, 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 33, nie ma. Fajnie by było mieć tyle, nie? 11, 12, 22, 38, 32, 26, oj, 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 25 nie ma, 36, 27, 28, 13, chyba będzie pusto, 21, 15, 39, a mamy 29. Dajcie, dajcie coś, te 10 zł dajcie. 34, nie ma. 31, nie ma. 18 też nie ma i ostatnia szansa 19. No niestety. Też nie tym razem. Czyli co dzisiaj smutny odcinek. No niestety. Wszystkie przegrane. Nic, dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że odcinek się podobał. Jak się podobał, to zostawcie łapeczki w górę. No i co, widzimy się na kolejnym. Trzymajcie się, do miłego, cześć.